Siema, widzowie, to są moje brainroty. A to druga strona. To drugie piętro. A to brainroty mojego kolegi. To jest drugie piętro mojego kolegi. Tu jeszcze ma takie rzeczy. A to trzecie. A to jest jego najlepszy brainrot.
Los Mobilis.
No i jak coś, to Six Seven to mój ulubiony brainrot i ten, no bardzo fajny. Ej, o ty kur... Nie, mój Six Seven, mój Six Seven, mój Six Seven, mój Six Seven. Nie, mój Six Seven. O, nie, nie, oddawaj!